Cześć! W dzisiejszym odcinku będę testował nowego robota sprzątającego Dreame Bot L dziesięć Pro. W filmie będzie trochę porównań z moim obecnym robotem Roborock S pięćdziesiąt, z tym, że nie chodzi mi tutaj o porównanie modelu do modelu czy marki do marki, bo akurat oba są z rodziny Xiaomi. Bardziej chodzi mi tutaj o postęp technologiczny, co zostało zmienione, poprawione, unowocześnione w ciągu tych czterech pięciu lat w stosunku do starego robota. Czyli czego nowego można się spodziewać w nowych modelach. No to zaczynamy. Po otwarciu opakowania znajdziemy tam kartkę z kodem umożliwiającym szybką instalację aplikacji Xiaomi Home do obsługi robota, instrukcję obsługi również w języku polskim. Głębiej mamy oczywiście robota, szczotkę, miotełkę, bazę robota wraz z kablem zasilającym oraz mop. Już widzę, że ten mop posiada wewnątrz pompkę dozującą wodę, czego w poprzednim nie było. Tam odbywało się to tylko grawitacyjnie. To jest duży plus, bo w starym modelu były kłopoty z dozowaniem wody. Brakuje mi natomiast trochę silikonowej podkładki pod robota. Jak robot stoi dłużej z mokrym mopem, to podłoga pod spodem też wtedy jest mokra. Wciskam miotełkę na swoje miejsce. Fajnie, że tutaj jest to na wciski, nie trzeba przykręcać jej śrubokrętem. Robota podłączam do ładowania i w tym czasie wgrywam aplikację na telefon. Po zainstalowaniu aplikacji, znalezieniu naszego robota, robimy aktualizację, możemy zacząć używać aplikacji. Po pierwszym uruchomieniu robota tworzy się mapa mieszkania. Ja już tutaj mam tą mapę zrobioną. Możemy sprzątać wszystko, wybrane pokoje. W ten sposób się wybiera. I jest tutaj funkcja strefa, czyli można sobie wybrać tylko jakiś fragmencik w, do-, w dowolnym miejscu domu i tylko ten kawałek sprzątnąć. Tutaj mamy strefy zakazane, czyli możemy sobie ustalić wirtualną ścianę, strefę zakazaną, albo to też jest nowość, strefa bez mopowania, czyli jeżeli jest zamontowany mop w urządzeniu, to nie wchodzi powiedzmy na przykład na dywany. Tutaj z kolei mamy tryb czyszczenia. Tu możemy sobie wybrać moc ssania oraz ilość wody w mopie. Mamy jeszcze zarządzanie mapą. Tutaj możemy sobie ustawić mapy wielopoziomowe. To też tego nie było w starym sprzęcie. W tej chwili mam tutaj na razie jedną mapę, no ale na poszczególnych piętrach potem będą kolejne. I to tyle, jeżeli chodzi o najważniejsze opcje w aplikacji. Oczywiście mamy tutaj jeszcze możliwość automatyzacji, ustawienia codziennego sprzątania w określonych godzinach, ale to chyba już jest w każdej aplikacji. Robot jest w kolorze czarnym, wygląda elegancko, aczkolwiek chyba co do utrzymania czystości to chyba biały jest lepszy. Tu jest wieżyczka z dalmierzem laserowym, to jest bez zmian. Tak samo trzy przyciski zasilania, dokowania i punktowego czyszczenia, to jest też bez zmian. Tu jest klapka, w środku pojemnik na brudy, zero przecinek pięćdziesiąt siedem litra. I tu jest dla mnie nowość.
Tu jest taka siatka zabezpieczająca przed zapychaniem się kurzem filtra HEPA. Tego nie było w starym robocie. Teraz tutaj mamy przycisk reset, Wi-Fi i tu jest jeszcze do czyszczenia robota taki przyrząd, a nie będę go teraz wyciągał. Teraz obejrzymy sobie z boku. Tutaj mamy bufor kolizji, czujnik krawędziowy, to jest bez zmian. Za to tutaj wygląda to inaczej. W starym robocie był tylko czujnik zbliżeniowy, a w tym robocie mamy system nawigacji LiDAR, kamerkę trzy D i dwa czujniki, które, jak firma reklamuje, pozwalają na omijanie przeszkód o wysokości co najmniej dwa do dwa i pół centymetra. Mogą to być zabawki, skarpetki i tym podobne. Po prostu nie przestawia ich, nie przenosi na koniec pomieszczenia, tylko omija. W dalszej części filmu oczywiście to sprawdzimy. Teraz obejrzymy sobie od spodu. Tutaj mamy miotełkę, szczotkę, tu mamy kółko wieloobrotowe, styki do ładowania i tutaj są czujniki upadkowe, koła oczywiście i główna szczotka. Widzę, że ona jest chyba taka mniej więcej taka sama jak w starym robocie. Tu jest bez zmian. Tak. No i tu mamy miejsce na mopa. Mop wygląda tak. Tutaj, jak już wcześniej wspomniałem, jest pompka, która reguluje, dozuje wodę. Tutaj jest miejsce na wlanie wody i tutaj jest oczywiście wkład mopujący na rzepa przyczepiany. To tu ładnie widać, jak jest rozprowadzana woda. I to tyle. Wkładamy tutaj w ten sposób. Pierwsze wrażenie po włączeniu robota: jest wyraźnie cichszy od poprzednika w standardowym ustawieniu ssania. Mniej więcej głośność wyrównuje się, gdy w Dreame ustawimy ssanie na mocno, a w starym zostanie standard. Przede wszystkim silniki kół są cichsze. Moc ssania jest tutaj dwa razy większa od poprzednika i wynosi aż cztery tysiące paskali. Jest to jeden z najmocniejszych, a może nawet najmocniejszy robot obecnie na rynku. Wniosek: będzie z pewnością jeszcze dokładniej sprzątał. Robot pozwala na odkurzanie i mopowanie podłóg równocześnie. Od mopowania nie można spodziewać się zbyt wiele, bo wkład mopujący nie jest płukany w trakcie sprzątania, jak to się odbywa przy mopowaniu ręcznym. To znaczy, że czyści stale tą samą powierzchnią. Jest to bardziej takie ścieranie kurzu na mokro. Nie ma możliwości, żeby skutecznie wytarł coś zaschniętego, ale że Dreame posiada pompkę tłoczącą wodę do mopa, mopowanie jest mimo wszystko lepsze niż w starym robocie. Dzięki tej funkcji robota w przypadku mojej wymagającej błyszczącej podłogi ręcznie trzeba będzie mopować raz na dwa tygodnie. Myślę, że w przypadku innych podłóg, matowe kafle, deski, podłoga szwedzka spokojnie wystarczy raz na miesiąc albo i rzadziej. Pojemność baterii to pięć tysięcy dwieście miliamperogodzin, co pozwala na pracę do dwóch i pół godziny i sprzątnięcie powierzchni do dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
więc w zupełności wystarcza to na sprzątanie każdego mieszkania bez doładowywania. Jednak gdyby była taka potrzeba, to robot sam wróci do bazy, doładuje się, po czym będzie kontynuował dalszą pracę. Wydaje mi się, że prędzej niż prąd skończy się woda w zasobniku mopa, który ma pojemność dwieście siedemdziesiąt mililitrów i miejsce w pojemniku na kurz, który ma pojemność pięćset siedemdziesiąt mililitrów. Jednak jeżeli jest to dla kogoś wada, może kupić również wyższy model Dreame Bot Z dziesięć Pro, który posiada funkcję samoopróżniania się z dodatkowym dużym zewnętrznym pojemnikiem na kurz. Jak już wcześniej pokazywałem, Dreame posiada wiele czujników, które pozwalają mu doskonale orientować się w terenie. Dalmierz w wieżyczce, czujniki krawędziowe, upadkowe i oczywiście ta nowa kamera trzy D, nawigacja LiDAR, pozwalająca omijać nieprzewidziane przeszkody. Wieżyczka nieznacznie wystaje ponad robota, przez co jest wyższy o jeden, może dwa centymetry od płaskich robotów. Może to powodować, że nie zmieści się pod ciasny mebel, ale generalnie nieźle radzi sobie z większością takich przeszkód. Dreame nie odbija się od ściany do ściany, najpierw sprząta po obwodzie pomieszczenia, a potem wężykiem pozostałą powierzchnię, omijając oczywiście przeszkody po drodze. Dzięki temu kończy szybko pracę. Nie posiadam włochatych dywanów, więc nie mogę dokładnie przetestować go na takim podłożu. Mam wykładziny o grubości około jeden centymetr, raczej krótkowłose. Na takim podłożu bardzo dobrze sobie radzi. Kiedy robot wchodzi na dywany, wykładziny, automatycznie zwiększa moc ssania. Jak już wspomniałem, jest możliwość wykluczenia w aplikacji sprzątania dywanów, jeżeli w urządzeniu akurat jest zamontowany mop. Mały minusik, brak komunikatów w języku polskim, ale w kolejnych aktualizacjach oczywiście może się pojawić. Przetestowałem również tę nową nawigację LiDAR. Jeżeli chodzi o omijanie przeszkód, to faktycznie zdecydowanie lepiej to robi od poprzednika. Wyższe przedmioty niż dwa i pół centymetra, takie jak skarpetki, klocki i tym podobne, omija bardzo dobrze. Tutaj widać w pierwszej próbie zrobił to, można powiedzieć, idealnie. Drugie miał problemy z przedmiotami na pograniczu tych dwa i pół centymetra. Być może rolę gra tu ogólna wielkość przedmiotu, może też czarny kolor. Kable czasami widzi, czasami nie. Rzadziej też wkręca kable w szczotkę od poprzednika, być może z powodu zamontowanych takich gumowych zabezpieczeń. Zobaczymy, jak radził sobie z przedmiotami poprzedni robot. Jak widać, wszystko poprzestawiał. Uważam, że funkcja omijania przeszkód może być przydatna, jeżeli w domu są dzieci, często jest bałagan, robot nie poroznosi wszystkiego po całym domu. Czy ta funkcja jest nieodzowna? Chyba nie, ale lepiej jak jest, niż gdyby jej nie było. Co jakiś czas trzeba wymieniać szczotki, filtr HEPA czy wkład mopa. Na AliExpress czy Banggood jest duży wybór akcesoriów. Na polskich portalach na razie mniej, ale na pewno szybko się to zmieni. Ocena ogólna robota? Bardzo dobra. Trudno się do czegoś przyczepić. Cena to około tysiąc pięćset złotych. Myślę, że to dobry stosunek jakości do ceny i to by było na tyle. Zapraszam do subskrybowania. Cześć!